Uhuhu, prawie się zabiłam. Cześć dziewczyny. Dzień dobry. E... Cześć! Jestem dzisiaj z Wami tutaj, żeby Wam pokazać nasze laurellowe, świąteczne propozycje. E... Cześć, z tej strony znowu Laura z Laurelli i dzisiaj przedstawiam Wam nasz kolejny cykl w co się... Powiedziałam sobie, że tym razem musi się udać, więc e, zaczynamy. E, cześć dziewczyny. Nie, znowu będzie, że mówię ciągle cześć dziewczyny. Mm-mm. Witajcie dziewczyny w grudniu. <laughs> Nie. Cześć. E, jestem tutaj z Wami, żeby pokazać Wam nasze laurellowe propozycje na święta. E, mam nadzieję, że święta spędzacie w tym roku w gronie najbliższych. My niestety wyjeżdżamy. E, chociaż cieszymy się, że po tym całym ciężkim roku znajdzie się chwila też dla nas, żebyśmy mogli w trójkę rodzinnie odpocząć. E, zacznę od prezentacji ubrań, które są dostępne lub które pojawią się w najbliższym czasie w sprzedaży. E, na sobie też podczas tych nagrań mam spodenki, myślę, że Wam się na pewno spodobają. Jest to prototyp, jak widzicie, jest tutaj pospinany, bo niestety są mi za duże, ale pojawią się w sprzedaży w naszej wiosennej kolekcji. Mam nadzieję, że Wam się podobają, bo ja oszalałam na ich punkcie i uważam, że świetnie wyglądają z naszą bluzką białą Abigail, która pojawi się, przypuszczam, że jeszcze w tym tygodniu. Ta bluzka jest idealną bluzką na... Nie wszyscy czują się dobrze w tego stylu bluzkach eleganckich i na przykład w święta chciałyby ubrać coś wygodniejszego. I tutaj to jest moja druga propozycja, w której ja też czuję się bardzo fajnie. To jest po prostu zwykły ażurowy nasz sweterek połączony z naszymi spodenkami. Jak wiecie, spodenki, spodenki nie są dostępne na naszej stronie internetowej, ale taki sweterek będzie świetnie też wyglądać po prostu z którąś z naszych spódnic. Tutaj na przykład polecam Wam spódniczkę Mewę. Myślę, że to będzie bardzo fajnie wyglądać, a Mewę na pewno jeszcze Wam z czymś zestawię podczas dzisiejszych nagrań.
A co gdy nie czujecie się dobrze w jasnych kolorach? Gdy nie czujecie się dobrze w jasnych kolorach, na naszej stronie internetowej znajdziecie również nasze swetry ażurowe w odcieniu bardziej świątecznym, czyli burgundowym. Mam nadzieję, że Wam się ten ko-, sweterek podoba, bo ma naprawdę bardzo, bardzo fajny skład. Świetnie się układa i dopasowuje się do każdej figury i możecie go zestawić właśnie ze spodenkami, jak i z-, ze spódniczką. Kolejna stylizacja, którą chciałam Wam zaprezentować, to jest właśnie oto ta czarna bluzka z połyskiem. E, nie wiem, czy dokładnie widzicie, jak ona jest bardzo fajnie wykończona. Tutaj ma ukrytą gumę, e, dzięki czemu tak pięknie się zmarszczyła. I zobaczcie, teraz ta bluzka jest tutaj delikatnie zbluzowana, ale tutaj w tych miejscach mamy ukryte zamki, dzięki czemu bluzeczka się powiększa. I mamy coś takiego. Do tej bluzki dobrałam naszą cekinową spódniczkę, która jest dostępna na stronie internetowej i sprawdzi się na pewno do, e, wielu naszych dodatków, jak chodzi o górę. Kolejna sukienka, którą chciałam Wam zaprezentować, to jest tutaj oto taka sukienka chanelowska z naszego materiału z Francji. E, sukienka wystąpi jeszcze w innych dwóch kolorach, niestety nie mam ich teraz przy sobie, żeby Wam je zaprezentować, ale na pewno pojawi się jakiś osobny filmik z nimi. E, sukienka ma sztywniejszy materiał, z tyłu jest zapinana na zamek i ma bardzo ładną tkaninę z takim delikatnym niebieskim połyskiem. Mam nadzieję, że Wam się podoba.
Kolejna spódniczka, którą mam na sobie, to jest spódniczka w taką kratkę chanelowską. Ciekawe, czy uda mi się to Wam zaprezentować. I ta spódniczka bardzo fajnie prezentuje się z naszym czarnym swetrem. Mamy na stronie jeszcze jej odpowiednik, spódniczkę L, ale już bez tutaj takiego strzępienia. Strzępienie zostało wykonane ręcznie. Nową naszą spódniczkę karę w kratkę, która na naszej stronie internetowej obecnie występuje w dwóch wersjach kolorystycznych. To jest ta pierwsza, bardziej świąteczna. Gdzie przeciągamy ją i związujemy sobie tutaj taką kokardkę. Kolejna spódniczka, którą też możecie znaleźć już na naszej stronie internetowej, to jest różowa spódniczka z falbanką. Na stronie internetowej są dwie wersje tej spódnicy. Jedna jest z wycięciami po bokach, a druga jest właśnie z taką słodką falbanką. I tą spódniczkę możecie już znaleźć u nas na stronie i zakupić sobie do takiej świątecznej stylizacji, łącząc ją na przykład z takim bordowym sweterkiem. E, ta spódniczka ma bardzo ładną taką nitkę metaliczną, która na pewno wyróżnia tą tkaninę i myślę, że może Wam się bardzo spodobać. E, sukienka, którą przed chwilą Wam prezentowałam, występuje jeszcze w jednej wersji kolorystycznej. Właśnie to jest tutaj ten kolor e, pudrowy. E, mam nadzieję, że dobrze widać kolor, bo zawsze ciężko nam ująć ten odcień na zdjęciach, a e, wygląda naprawdę pięknie. I zazwyczaj są takie sytuacje, że jak dochodzi do Was już paczka, wysyłacie nam wiadomości, że kolor jest piękniejszy na żywo niż na stronie internetowej.